Witajcie, cześć. Mam zaszczyt Was poinformować, że do moich usług z dniem dzisiejszym dołączają profesjonalne odczyty za pomocą wahadełka, tak zwana radiestezja. W dniu dzisiejszym rano zakupiłem zestaw profesjonalnych plansz do pracy z wahadełkiem, które mają bardzo szerokie spektrum różnych kategorii badania pacjenta, badania klienta. W razie czego chcę Was też zapewnić, ja jestem profesjonalnym dyplomowanym radiestetą z uzyskanym dyplomem, gdzie odbyłem kurs oraz wynik pozytywny egzaminu. Jeżeli chcielibyście się upewnić, że na pewno potrafię pracować z wahadełkiem, tutaj pokazuję, tak wygląda mój dyplom. A za chwilę zobaczycie szereg scenek, gdzie pokażę Wam plansze, które zakupiłem. Od jakiegoś czasu szukałem zestawu plansz do pracy z wahadełkiem, jednakże albo były one bardzo drogie, albo nie dało się ich znaleźć, gdyż rzadko kto je oferował. Udało mi się kilka dni temu zakupić u pani Ani, która prowadzi sklep ezoteryczny o nazwie Gwiezdne Dzieci, który serdecznie polecam i również pozdrawiam. I posiadam od teraz kilkadziesiąt, słuchajcie, kilkadziesiąt plansz do profesjonalnych pomiarów za pomocą wahadełka. I to nie tylko odpowiedzi tak, nie, nie wiem, ale coś takiego jak badanie czakr, badanie pola energetycznego, skala Bovisa, również możliwość badania czakr, jak i również emocji i stanu duszy. Tak więc jeżeli bylibyście zainteresowani, zapraszam serdecznie. Od teraz będzie już na stałe jedna stała cena jednej takiej sesji badania w wysokości czterdzieści dziewięć złotych. Za chwilę zobaczycie, jakie to są plansze. Tak więc jeżeli bylibyście zainteresowani, zapraszam serdecznie. Możecie się ze mną kontaktować, możecie do mnie napisać. Każdy klient otrzyma ode mnie fachowe, sumienne i profesjonalne podejście do przeprowadzonych czynności. Tak więc zapraszam i pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.